When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Witam Was serdecznie na dzisiejszym materiale. Tak jak obiecałem na poranku z kryptowalutami, przedstawiam Wam projekt, który naprawdę przyszedł tutaj, żeby zamieszać w środowisku DeFi, żeby zamieszać w środowisku projektów, które zajmują się farmieniem tokenów i pasywnym zarabianiu pieniędzy za nas, tak? Jest tych projektów cała masa, o wielu z nich mówiłem Wam na swoim kanale. No i dziś przychodzi projekt, który po prostu chce te wszystkie projekty pozamiatać i tak naprawdę zastąpić w sumie wszystkie te projekty, które obecnie w tym momencie znamy. Jest to projekt Formation.fi i chcę właśnie Wam dzisiaj troszkę o nim tutaj poopowiadać, zrobić krótkie review tego projektu. Jestem w kontakcie z przedstawicielem tego projektu tutaj, więc parę informacji też mam jakiś. Może Wam coś dzisiaj będę w stanie zdradzić, zobaczymy, jak ten film oczywiście się tutaj nagra i jak koniec końców przedstawię ten projekt, bo myślę, że jest on bardzo ciekawy. Osoby, które stoją za tym projektem, no to zresztą sami usłyszycie, są mega mocne, mają spore doświadczenie na brak pieniędzy. Myślę, że też tutaj nie mają co narzekać, bo kasa na projekt będzie i na zrobienie tego wszystkiego, a już jakiś projekt, znaczy już jakiś produkt tak naprawdę działa, no a Wy przekonacie się o tym całkiem za niedługo. No dobrze, także jesteśmy na stronie głównej projektu formation.fi, po prostu tyle wystarczy wpisać w browser, przeglądarkę, żeby do tego projektu się dostać. I jak oni tutaj sami piszą, witamy w Cross-Chain Risk Parity Smart Farming 2.0. Czym ta potężna nazwa rozbudowana jest? Cross-Chain, rozbijmy to wszystko właśnie na elementy. Cross-Chain, chodzi o to, że projekt nie będzie działał tylko na sieci Ethereum, tylko na sieci Binance Smart Chain, czy na jakiejś innej pojedynczej sieci. Będą tutaj różne tak naprawdę sieci, różne blockchainy zintegrowane. Jak tutaj jest napisane tak naprawdę any network, czyli i Ethereum, i Cardano, i Polkadot, i Binance Smart Chain i wszystko to ze sobą będzie się komunikować, wymieniać informacjami. Kolejne słowo risk parity. Jest to podejście, które zostało, nie wiem czy wymyślone dokładnie, ale na pewno zaimplementowane przez taki duży fundusz hedgingowy Bridgewater. Oczywiście oni nie zajmowali się wtedy kryptowalutami, bo to były lata, to chyba zakładali to w 95, 96 roku i tam zajmowali się jakby zarządzaniem ryzykiem, tak? Jeżeli nie zapomnę, wrzucam wam tutaj takiego screena w tym momencie, jak oni wyliczali potencjalne ryzyko do potencjalnego zysku na danych aktywach. No i obstawiali tam swoje pieniądze, używali do tego jeszcze dodatkowo jakiejś niewielkiej dźwigni finansowej, na przykład razy 2, razy 3 i tak po prostu zarabiali kasę.
I jakby Formation.Fi chce to podejście, ten approach przenieść ze świata właśnie tradycyjnego do świata zdecentralizowanych finansów. No i jeszcze ostatni element tego, czyli farming 2.0, no właśnie farmienie tokenów, czyli ten pasywny, powiedzmy, dochód, gdzie tak naprawdę paroma kliknięciami będziemy mogli decydować, jak my chcemy zaryzykować, że tak powiem, w całym tym farmieniu. Oczywiście wiąże się to ze większym zyskiem, no ale też większe ryzyko. To Wam rozbiję za niedługo już na części, że tak powiem, pierwsze. Zacznę może trochę od tyłu, czyli nie od pokazania samego produktu, projektu, jakim jest, tylko zacznę od osób, które tutaj, zacznę od firm, które są tutaj wymienione. Są wspierani przez Bancor, Syntethix, Matic chociażby, tak, Shima Capital, tutaj dużo bardzo VC różnych przedsiębiorstw, czyli tych wspierających ich kapitałem, pomysłami, może też trochę ludźmi, zapleczem intelektualnym. Natomiast nic Wam to w większości nie mówi. Co to znaczy, że są wspierani przez Bancora, Syntethix, Matica i tak dalej. Nazwy duże, wsparcie spore, ale chcę powiedzieć parę słów o zespole, który buduje jakby ten projekt. Jest na przykład tam Krzysztof Gagaki, Polak. Kilka dużych firm stworzył, kilka dużych firm sprzedał. Oprócz tego w 2017 roku sporządził na rynku krypto taki system lotery, więc już ma duże doświadczenie za sobą. Oprócz tego jest Joshua Hong, były inwestor właśnie w Bancora. Jedna z osób, które bardzo blisko tego projektu Bancor jest zamieszana, była zamieszana. Okura Ikeda budował Bitcoina, NEO, Ethereum, Stellara, no dużo, dużo różnych projektów ten człowiek budował. Szukam, czy są ich tutaj, no podobizny, że tak powiem, na stronie, ale normalnie możecie te osoby znaleźć w internecie, z tym nie ma problemu. Jest osoba, jest tutaj Edmund Trong, tak samo budował różne marketingi, no gościu też z potężnym doświadczeniem w takich social, że tak powiem, social sprawach. No i oprócz tego jeszcze tu macie chociażby dwóch Polaków, Adam Kozłowski, Anna Makowska i dwóch pozostałych jeszcze członków tego teamu. Oczywiście to nie są wszyscy, no bo tutaj też na zapleczu stoją deweloperzy, którzy budują ten projekt, ale o tym nie każdy projekt się chwali, no bo po prostu są to deweloperzy i to, że ktoś tam dewelopuje, to nie zawsze ma to jakiś wpływ na to, jakie zyski, że tak powiem, czy co ten projekt może osiągnąć. Na czym to wszystko ma polegać? Jeszcze raz Wam powiem. Będziecie mieli aplikację, do której będziecie mogli zdeponować tak naprawdę każdy asset, czyli różne kryptowaluty, czy to Ethereum, Bitcoina, BNB, DOT. Później możecie wybrać w tej aplikacji właśnie podejście wasze, strategię do inwestowania, czy to ma być podejście alfa, beta, gamma czy form. Alfa jest najbardziej ryzykowną formą. Tutaj macie duże ryzyko, ale też duży zysk. Beta jest wypośrodkowana, gamma jest powiedzmy najbezpieczniejsza i to jest taki stały gdzieś tam pasywny dochód, tak jak macie na jakichś Celsjuszach, Crypto.com. Nie jest to wielki procent, no ale powiedzmy nie macie tam prawie żadnego ryzyka.
Później po wybraniu takiej strategii lub po skombinowaniu tych różnych strategii możecie sobie te ryzyko zwiększać lub zmniejszać dosłownie kliknięciami. No i na końcu macie jeszcze auto compound, czyli automatyczne zbieranie tych nagród z różnych miejsc, gdzie te środki będą lokowane. Bo Formation, widzicie, działa tak, że jest tutaj główne wejście przez ich aplikację, a klikacie here to make money, no tak to fajnie jest napisane, tak, że klikacie w jednym miejscu, no i zaczynacie zarabiać pieniądze, a oni te kryptowaluty rozdysponowują tak naprawdę dalej. <clears throat> I nie ograniczają się, tak jak Wam powiedziałem, tylko i wyłącznie do sieci Ethereum, ale będą korzystać z różnych, różnych sieci i oprócz tego do optymalizacji opłat transakcyjnych, bo jak wiemy, jeżeli to ma się przełączać co jakiś czas między różnymi projektami i wiecie, wszędzie trzeba kliknąć stake, approve i tak dalej, wiadomo, że oni to będą robili masowo tymi pieniędzmi, więc nie będą to robili za każdym razem, no ale tak czy siak te koszty trzeba jakoś redukować. Do tego będą stosowali różne layery drugie, czyli różne warstwy na tych projektach, które właśnie optymalizują i prędkość, i oczywiście koszty transakcyjne. I tutaj jest taki przykładowy, że tak powiem, przykładowa tabelka, jak to może wyglądać, czyli ten kapitał możecie sobie podzielić, 50% wpłacacie w Ethereum, 30 na Ethereum, 30% na 50 na Ethereum, 30% na Binance Smart Chain, 20% na sieć Heco, czyli oczywiście Huobi. No i ten kapitał też sobie dzielicie pomiędzy różne tutaj te strategie finansowe i w zależności od tego, jak ten podział u Was będzie wyglądał, no to takie gdzieś procenty będzie można uzyskać. To są oczywiście poglądowe tylko i wyłącznie procenty na ten moment, to się może zmienić. Nie mówię, że jakoś drastycznie, ale na pewno się może zmienić i dopiero faktycznie, kiedy ta aplikacja będzie działała i już będziecie mogli zarządzać tymi swoimi funduszami, no to będziecie mogli widzieć, jak to wszystko działa. Dostałem dzisiaj informację, nawet filmik dostałem, którego Wam na razie tutaj nie pokażę, że ta aplikacja już działa, te MVP, czyli ta taka minimalna wersja tego produktu już normalnie działa. Jak jest to rozpisane w ich strategii, około tygodnia czasu po zakończeniu fazy IDO, sprzedaży tokenów, bo o tym też Wam dzisiaj powiem, ruszy ta aplikacja i będziecie mogli tam swoje środki już przelewać. Także bardzo szybko już zaczną tak naprawdę z tym produktem na świat wystąpią i będziecie mogli z tego korzystać. Powiedziałem Wam o IDO, powiedziałem Wam, że sprzedaż za niedługo ruszy, kiedy o tym zaraz. Natomiast po co w ogóle ten token w tym projekcie? On ma na razie trzy główne funkcje. Pierwsza funkcja to jest funkcja governance, czyli to jakby DAO, ludzie będą zarządzać tym projektem i tym, co się z nim będzie działo. Ja nie jestem jakimś ogromnym fanem tym governance tokenów, bo często one są tworzone, te tokeny, i mówione, że to jest governance tylko po to, żeby <laughs> nikt nie powiedział, że wydrukowaliśmy sobie kasę i ten token jest tak naprawdę do niczego. Ale zobaczymy, jak on tutaj będzie działać. Natomiast ma dwie inne funkcjonalności. Jedną z nich jest chociażby to, że będą się dzielili 50% z tego zysku, który wypracuje cały ten protokół, będzie dzielony między ludzi, którzy właśnie ten token posiadają.
I oprócz tego będzie jeszcze dostęp do takich dark pooli, do zamkniętych, że tak powiem, miejsc, gdzie tylko osoby z pewną ilością tych tokenów będą miały dostęp, no i zapewne tam będą dostawały lepsze wyniki, lepsze API i bardziej to będzie, że tak powiem, <clears throat> niedostępne. Ale zbyt dużo jeszcze o tym nie wiemy, nie ma jeszcze opisanego dokładnie, jak to wszystko ma działać. Tak ma wyglądać właśnie mniej więcej aplikacja. Tak jak mówię, na filmiku wygląda ona bardzo podobnie, będziemy tu sobie przelewali nasze środki, no i później zarządzali po prostu tym ryzykiem, jak my będziemy chcieli farmić te tokeny, jak my będziemy chcieli zyskiwać na tym wszystkim, czy z większym ryzykiem, czy tak naprawdę z mniejszym ryzykiem. To jest podgląd tego, jak ta aplikacja mniej więcej od spodu będzie działała, bo to jest też mega ważne, my nie będziemy musieli zarządzać tym, a po jakiej sieci to wysłać, a gdzie to później idzie i tak dalej, i tak dalej. To wszystko będzie się działo bez naszej wiedzy pod spodem. Bez naszej wiedzy to może źle zabrzmiało, natomiast będzie się to odbywało bez naszej jakiejś ingerencji. Nie będziemy musieli myśleć nad opłatami transakcyjnymi, na to, kto, gdzie, kiedy ma to wysłać te tokeny. Wszystko to będzie się robiło, że tak powiem, pod spodem przy pomocy tej aplikacji, a my tylko będziemy gdzieś tam zbierać zyski, tak, lub zarządzać tym ryzykiem. To brzmi dość, nie chcę powiedzieć niebezpiecznie, z drugiej strony fajnie, tak, no bo nie będzie to od nas wymagało jakiegoś dużego zaangażowania. Czas pokaże tak naprawdę, jak to wszystko się rozwinie. Mi na razie projekt się mega podoba. No i gdzieś tam z rozmów z różnymi użytkownikami, to może być taki projekt, który wejdzie na rynek i po prostu wybuchnie od razu, tak? Jak mieliśmy ostatnio wejście tego Dfinity i weszli na czwarte miejsce na CoinMarketCap przez pewien moment. Ja nie mówię, że oni tak wysoko wystartują, ale to jest na pewno projekt, który ma zaplecze do tego, żeby bardzo, bardzo mocno się rozwinąć i być jakimś projektem nawet z miliardową kapitalizacją w bardzo krótkim czasie. Zobaczymy. Jest oczywiście tutaj roadmapa, gdzieś tam kolekcjonowanie zespołu, zbiórka pieniędzy właśnie za niedługo się rozpoczyna i może o tej zbiórce pieniędzy słów kilka. Gdzie ja tu mam informację? Tu czy tu, gdzie ja dodałem? Chyba tu, distribution, tak. Sprzedaż tokenów rusza, IDO rusza na początku czerwca, data dokładna będzie podana 31 maja. Jeżeli chodzi o stronę, również to będzie podane 31 maja. Wszystkie pary płynności, które będą dostępne na początku, też to będzie podane właśnie na koniec maja. Whitelista i tak dalej. Też to będzie podane zapewne 31 maja. No i cała ta liquidity mining, czyli te wydobywanie tokenów, Dodawanie tokenów do płynności i tak dalej wystartuje około od 6 do 9 tygodni po IDO, subject to change, czyli to jeszcze się może zmienić. Trochę informacji o samym tokenie to już Wam mówiłem, jakie ma funkcjonalności. Rozkład tych tokenów ma ich być miliard, 15% idzie na presale, z tego 5% na IDO, 10% było sprzedawanych już. Pre-seed sale, ta sprzedaż taka najwcześniejsza, zebrali 650 tysięcy dolarów, private 900, strategic sale 1 250 tysięcy dolarów, tutaj ekosystem i tak dalej. Łącznie to chyba wychodziło ponad 3 miliony dolców, więc tak jak mówię, niewielki, niewielki ten początkowy start, jeżeli ja to dobrze wszystko przeczytałem. Jak się jakieś tokeny nie sprzedadzą, w co wątpię, wszystko pójdzie chyba do jakichś tam rezerw albo zostanie przepalone. Nie chcę teraz głupoty walnąć, gdzieś to o tym czytałem, co się stanie z tokenami, które nie zostaną sprzedane. A, tu. Niezużyta porcja będzie przeniesiona do treasury, czyli do skarbca, że tak powiem. No i tutaj macie to dokładniej <clears throat> rozpisane, na co idą tokeny. Plus dla osób, które kupią to gdzieś na początku, jest taki, że no będzie też duży vesting, czyli te tokeny będą na bardzo długi czas zablokowane i bardzo dużo osób, które kupiły te tokeny jako wcześniej inwestorzy, nie będą mogli ich zrzucić na rynek, nie będą mogli ich sprzedać i wiecie, i spuścić po prostu tej ceny nagle jakoś mocno w dół, bo mają zabezpieczone te tokeny na dość spory czas. Więc to jest też, jeżeli patrzymy pod względem tokenomii, a to jest mega ważne w presale'ach, żeby nie dać się tutaj złapać na jakąś giga sprzedaż przez osoby, które kupiły token wcześniej. Też bardzo fajne rozwiązanie i dużo projektów też zauważyłem, że z tego korzysta jednak, że te vestingi ustawia na dłuższy czas <clears throat> lub pozwala co jakiś czas odbierać pewną grupę tokenów, jak Unicely to na przykład zrobiło, po to, no bo mogło to by wyglądać tak. Unicely, zmieniając trochę temat, wypuszcza tokeny po 20 centów, cena rośnie do 5 dolarów, wszyscy, którzy kupili na początku, mają 100% tokenów, spuszczają tą cenę w kanał, no i później jest FUD, że cena zleciała i czemu nie było vestingu, nie? A tak spokojnie sobie to wszystko wypuszczają na rynek te tokeny, no i w Formation.fi również to tak będzie działało. Możliwe, że już ta informacja jest gdzieś na ich mediach społecznościowych, możliwe, że nie. Wy ten film oglądacie o godzinie 20, jeżeli jesteście na premierze, pozdrawiam wszystkich serdecznie. Ale wyjdzie taka informacja, lub już wyszła, na pewno już musiała wyjść, że nagrody w tym liquidity poolu nie będą wypłacane tylko w tokenie Form, czyli w tym tokenie natywnym projektu. Będą też wypłacane w tokenie Matic, a jak wiecie, Matic sobie mega ostatnio dobrze radzi. To są, że tak powiem, zakulisowe takie informacje, które już powinny gdzieś tam w jakiejś części obiec świat, że tak powiem, krypto i Twittera tego projektu lub Telegram. Zachęcam oczywiście, żeby tam dołączyć.
Więc mega fajnie, że będą dwie nagrody tak naprawdę za dostarczanie tej płynności w tym wszystkim. Jeżeli chodzi jeszcze o tokenomię, to aż 40% właśnie tokenów zostaje na ekosystem, czyli na wypłaty tych nagród, 5% na IDO, 5% do advisorów, jakieś późniejsze zabezpieczenie projektu 10% tokenów, presale community 15%, no i team ma tutaj 25% tokenów, ale tak jak mówię, no trochę ich jest, trochę łebskich osób tam też siedzi w tym zespole, więc coś z tego też muszą zrobić, że swój czas, energię i wszystko i pieniądze też w to angażują. Jest do przejrzenia taki dokument mówiący o tym, jak to dokładnie działa, mówiący o tym, że właśnie wszyscy Wam mówią, ile zarobicie, ale nikt Wam nie mówi, ile możecie stracić. No a tutaj właśnie będziecie mieli to wszystko opisane, jakie jest ryzyko utraty Waszego kapitału. No bo jak dodajecie płynność do 1incha, czy do Uniswapa, czy gdziekolwiek, to też Wam nie mówi nikt o impermanent loss, ile możecie stracić i tak dalej, i tak dalej, a tu wszystko będzie właśnie opisane dla ludzi, którzy korzystać będą z tej aplikacji. Także mi projekt naprawdę mega się podoba, trzymam kciuki. Będę próbował się załapać oczywiście na sprzedaż tych tokenów, żeby ich trochę tutaj kupić, bo cóż, zróbcie własny research, ale myślę, że projekt warty uwagi. Powiem tyle. Krótko kwitując to wszystko, powiem tyle, że projekt warty uwagi. Także jak Wam się podoba, to napiszcie oczywiście jakiś komentarz ciekawy, zostawcie łapkę w górę. No i widzimy się w kolejnych materiałach na kanale. Cześć!